Partnerem dzisiejszego odcinka jest mieszanka świeżo palonych ziaren z naszej małej palarni Broda Coffee, Espresso Maculato. Ta pantera, która na Państwa zerka. Nie jest to kawa speciality, ale nadal jest to bardzo dobra jakościowo kawa, świeżo palona. Warto spróbować. Pamiętajcie Państwo, że dobry ekspres to tylko połowa sukcesu. Wiem, że często zadajecie Państwo moim kolegom z działu sprzedaży pytania na temat interfejsu ekspresu do kawy Jura S osiem, czy jest on intuicyjny, jak on wygląda, jak działa. A w związku z tym postanowiłem przygotować krótki instruktaż filmowy na temat menu ekspresu do kawy Jura S osiem. Zapraszam. Czy to menu jest intuicyjne? Moim zdaniem tak, nie tylko dlatego, że ja tak uważam, ale też dlatego, że jest to jedna z najczęściej przewijających się opinii na temat tego ekspresu w internecie. A mamy dwa menu wyboru kaw. Jedno to jest ekran startowy i tutaj kawy możemy personalizować do ośmiu napojów kawowych oraz u góry po prawej stronie menu klasyczne. A jeżeli spersonalizujemy tam osiem kaw, to w tym momencie tutaj pojawi nam się piętnaście pozostałych kaw klasycznych, których nie możemy zmieniać, a z których możemy korzystać. Są to receptury Jury, które są sprawdzone i które są naprawdę dobre. Aby zaprogramować dowolny produkt i spersonalizować, wystarczy przytrzymać jego ikonę przez dwie sekundy i w tym momencie możemy, jeżeli interesowało nas tamto pole, ale chcemy tam mieć inny produkt, zastąpić go innym produktem. A jeżeli chcemy go skopiować i mieć podobny produkt, ale o innej nazwie, wystarczy kliknąć ten przycisk. Możemy go usunąć w ogóle z tego panelu ośmiu produktów spersonalizowanych. Możemy nadać mu swoją własną nazwę i możemy zmienić jego wszystkie ustawienia, począwszy od mocy w dziesięciu stopniach, <clears throat> ilości wody przepływającej przez kawę, ilości dozowanego mleka, pianki mlecznej, czasu pauzy w przypadku latte macchiato i wysokości temperatury w trakcie zaparzania. I to wszystkie ustawienia, jeżeli chodzi o produkty. Mamy jeszcze programator, w którym znajdziemy trzy zakładki. Pierwsza tyczy się ustawień urządzenia i mamy tutaj ustawienia takie jak ustawienie godziny wyłączenia, po jakim czasie ekspres ma się wyłączyć, włączanie, wyłączanie funkcji oszczędzania energii, czy ekspres ma się schładzać w momencie, kiedy nie jest używany, wskazówki dotyczą, dotyczące obsługi, to są takie animacje, które przy pierwszym użyciu pomagają, a później raczej już tylko irytują, reset do ustawień fabrycznych, ustawienia jednostek, ustawienia jasności wyświetlacza, twardości wody, bardzo istotna rzecz, ustawienie języka, licznik produktów, licznik konserwacji, wyłączenie nadajnika Bluetooth, który jest w standardzie w tym ekspresie, i połączenie ekspresu z akcesoriami dodatkowymi, takimi jak na przykład Jura Cool Control.
Wersja demonstracyjna interfejsu, możemy się pobawić, informacje o oprogramowaniu. W zakładce pielęgnacyjnej standardowo mamy tutaj wszystkie programy pielęgnacyjne, czyszczenie systemu mleka, odkamienianie ekspresu, czyszczenie, tam było czyszczenie ekspresu, tutaj jest czyszczenie systemu mleka, płukanie ekspresu, blokada wyświetlacza, aby go wyczyścić, informacje na temat konserwacji. I ostatnia zakładka to ustawienia produktów. To jest druga opcja, jak wejść w te ustawienia, w które ja wszedłem z ekranu głównego. Tak jak Państwo widzieliście, wyświetlacz działa płynnie, ilość zakładek nie jest jakaś zatrważająca, wszystko jest raczej intuicyjne i w łatwy sposób możemy dostosować funkcjonalność tego ekspresu do swoich potrzeb. Moim zdaniem inżynierowie Jury w tym przypadku spisali się na piątkę, trzeba im to oddać. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny. Jeżeli tak, proszę o zostawienie łapki w górę, subskrybowanie kanału. Zapraszam na zakupy do sklepu broda kropka p l. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i do następnego filmiku.
Przygodę z ekspresami do kawy rozpoczęliśmy w dwutysięcznym roku. Od tego czasu sprzedaliśmy i przeserwisowaliśmy dziesiątki tysięcy ekspresów, sprawiając, że poranki setek tysięcy osób stały się przyjemniejsze. Jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem i serwisem dwóch pionierskich marek ekspresów do kawy, Jura i W M F. Doradzamy na etapie zakupu, pomagamy na etapie eksploatacji. Setki ton kawy, które przez nasz magazyn trafiły do Państwa domów, możemy zaliczyć do popularyzowania i rozwijania kultury picia kawy w Polsce. Co możemy dla Państwa zrobić? Dostarczymy ekspres bezpiecznie kurierem następnego dnia roboczego po złożeniu zamówienia gratis. Równie szybko dostarczamy kawę, akcesoria i detergenty do pielęgnacji. Co najważniejsze, służymy rzetelną i merytoryczną poradą przed, w trakcie i po zakupie. A taka porada potrafi być bezcenna. Dlatego zachęcamy do wybrania nas jako Państwa kontrahentów.